W dzisiejszym materiale zaprezentujemy Państwu obraz z kamery INTERNEC z serii i6 Color Master BASE C81342D-IRM. Na ekranie wyświetla się specjalny kod rabatowy na zakup tej kamery, szczegóły w opisie. Widzimy teraz nagranie z kamery INTERNEC podczas dnia, w bardzo dobrych warunkach oświetleniowych. Parametry kamery ustawione są w tryb automatyczny. Jako materiał referencyjny, pokazujący różnicę podczas nocy, wykorzystamy nagranie ze słabej jakości kamery analogowej. Będzie się ono znajdowało w lewym dolnym rogu ekranu. Na ekranie widzimy teraz obraz z kamery INTERNEC w nocy. Urządzenie samo zadecydowało o uruchomieniu trybu kolorowego po wykryciu odpowiedniej ilości światła. Widoczne nagranie pochodzi wciąż z tej samej kamery podczas nocy, ale tym razem w trybie czarno-białym. Ponownie wszystkie jej parametry kontroluje automatyka. Nagranie widoczne na ekranie zarejestrowała ponownie kamera INTERNEC podczas nocy, tym razem z podświetleniem IR. Widzimy teraz porównanie wszystkich materiałów. Po środku znajduje się nagranie referencyjne. W lewym górnym rogu ekranu obraz z kamery INTERNEC w dzień, a w prawym podczas nocy w trybie kolorowym. W dole ekranu z lewej strony nagranie z kamery INTERNEC w nocy w trybie czarno-białym, a z prawej również podczas nocy, ale z podświetleniem IR. Jak widać, dzięki zastosowaniu doskonałej jakości optyki, jesteśmy w stanie uzyskać kolorowy obraz nawet w nocy, bez wymuszania tego na kamerze. Włączając tryb czarno-biały, możemy jeszcze dodatkowo zwiększyć czytelność i szczegółowość obrazu. Przypominamy o specjalnym kodzie rabatowym na zakup tej kamery. Szczegóły w opisie filmu.